Dzień dobry wszystkim, tutaj Aleksandra z Helix Tarot. E, witam Was bardzo serdecznie. E, witam wszystkich nowych zaglądających tutaj albo może nowych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że się znaleźliśmy w internecie. E, dziękuję Wam za, za to, że jesteście, za ten czas, który poświęcacie tutaj na kanale. I oczywiście witam stałych bywalców. Cieszę się, że zaglądacie. Bardzo doceniam każdy głos z Waszej strony. Cieszę się, że do mnie piszecie. Bardzo lubię te nasze dialogi. Dzięki za wszystkie lajki, za subskrypcje, za to, że się dzielicie wiedzą o, o moim kanale. I jestem ciekawa, jak Wam się podobają karty. Możecie śmiało pisać, która talia jest Wasza ulubiona. Czy, czy w ogóle macie jakieś ulubione, czy może to jest obojętne dla Was. I też jestem bardzo ciekawa, jak zareagujecie na mm, czytania grudniowe. One są według takiego mm, zupełnie nowego rozkładu, e, który wydaje mi się jest taki bardzo celowy i do przodu. E, chciałam, żeby taki był i, i wydaje mi się, że, że taki wyszedł, że, że, że się udało. Będę bardzo wdzięczna za informacje zwrotne od Was. E, także czytania na grudzień już powolutku się robią i, i ładują. E, I mam nadzieję do zobaczenia w czytaniu dla Waszego znaku. Pozdrawiam serdecznie. Dzień dobry, to jest czytanie dla wszystkich skorpionów, a więc dla osób, które mają w skorpionie słońce, albo księżyc, albo znak wschodzący, czyli ascendent. Karty są już potasowane, teraz je tylko przełożę i możemy zaczynać. Nowy rozkład. Będę Wam po kolei mówiła, co znaczy która karta. Pierwsza karta reprezentuje Was. Druga karta reprezentuje Waszą bieżącą sytuację. Trzecia karta reprezentuje przeszłość, czyli to, co doprowadziło do tej sytuacji, która jest w tej chwili. Czwarta karta reprezentuje Waszą słabość albo wyzwanie w tym miesiącu, co będzie trudne. Piąta karta mówi, jak sobie z tą trudnością poradzić.
Szósta karta mówi o tym, jaka jest wasza siła ten miesiąc. Siódma karta, na czym się skupić, do czego przeć, do czego dążyć, co jest najważniejsze. I ósma karta, co z tego wszystkiego wyniknie. Na spodzie talii mamy ogólną energię grudnia dla Was i to jest głupiec. Głupiec, czyli nowe początki. Eee, czyli wejście na zupełnie nową ścieżkę. Coś się, jakiś cykl się zakończył i zaczyna się nowy cykl i wchodzicie w niego z taką energią dziecka. E, energią e, zupełnie bez oczekiwań. I mm, ekscytuje Was to. Jesteście do tego bardzo pozytywnie nastawieni. Nie wiecie, co Was czeka, ale to Was w ogóle nie frapuje, a wręcz jest e, elementem tej, tej radości, tego, że nie wiecie, co Was czeka na końcu tej drogi, ale z radością na nią wkraczacie. Zobaczmy, jaka karta Was reprezentuje. Śmierć. To jest Wasza karta. Trzynastka. Nie po raz pierwszy wypadła. Mamy koniec roku, ciemny czas. Coś się Was kończy. <clears throat> Coś się Was umiera i coś się przeobraża, bo to jest karta przeobrażenia. To jest karta, która mówi o nierozerwalności życia i śmierci, która mówi, że nie ma jednego bez drugiego, więc śmierć jest potrzebna do tego, by pojawiło się coś nowego. I to jest bardzo wasza energia, taka transformatywna, głęboka energia Skorpiona. Zobaczymy, czego to będzie dotyczyć. Jaka jest wasza bieżąca sytuacja? dziesięć denarów. dziesięć denarów, bardzo dobra karta. Karta pełnej, pełnej stabilności materialnej i satysfakcji materialnej, która, co ważne, nie opiera się tylko na zasobach, ale też na ludziach, tak? Czyli nie tylko pieniądze, nie tylko, nie wiem, nieruchomości, <laughs> nie, nie tylko sama materia martwa, ale również ludzie, którzy za tym stoją, tak? To jest pełne bezpieczeństwo materialne zbudowane naszymi rękami i przy pomocy innych ludzi, czyli jesteśmy, za, jesteśmy otoczeni zaufanymi ludźmi. Tutaj w tej karcie bardzo podoba mi się reprezentacja tego, co za nami. To jest nasza rodzina, ale to jest też, to są wszyscy, którzy stoją za nami, czyli nasi przodkowie. Często bogactwo i stabilność materialną buduje się przez pokolenia i to jest tego reprezentacja, ale warto też pamiętać, że bogactwo i stabilność to nie są tylko pieniądze, tak?
I w ten sposób ta karta rozszerza się poza tę niwę materialną, bo w rodzinie mamy oparcie nie tylko materialne, mamy również w nich oparcie emocjonalne, tak? To są energie, które wspierają nas i potrafią nas wspierać właśnie nawet z zagrobu. To jest coś bardzo realnego, z czego często nie zdajemy sobie sprawy, bo jest za naszymi plecami, a my mamy tendencję do patrzenia w przód w naszej cywilizacji. A warto sobie przypomnieć o tych wszystkich, którzy nas tutaj powołali do życia. To oni, tak? To jest dziewięć takich steli, dziewięć kamieni. Dla mnie to są kamienie nagrobne. A ty jesteś dziesiąty. I ty też umrzesz. I ważne jest to, co przekażesz następnym pokoleniom, tak? Bo życie trwa. Życie cały czas się toczy. Co zasiejesz teraz? Korzystając z tego, że masz tak silne plecy i jesteś tutaj i masz szansę żyć. Jesteśmy wielkimi szczęściarzami, że żyjemy. Mogłoby nas nie być równie dobrze. I jest to bardzo prawdopodobne, dlaczego w ogóle cokolwiek jest, skoro mogłoby nie być nic. Co nas do tego przywiodło? Słońce. <laughs> Ale macie mistyczne czytanie. Piękne. No słońce to jest dawca życia właśnie. To słońce nas zrodziło na tej planecie. Czyli <laughs> widzicie, jaki to jest paradoks do tej sytuacji śmierci i przemiany. E, doprowadził nas okres pełnego szczęścia, optymizmu, sukcesu, radości, kąpania się w słońcu, tak? Tu jest nie, niezaćmiona niczym radość życia, tak? To ta karta dla mnie jest radością życia, pełnia życia. Pełnia życia prowadzi do śmierci. W tym sensie ten trójkąt bardzo mi się podoba, tak? Z życia w śmierć, w rozumienie tego ciągu życie, śmierć, życie, tak? Tu jest ta tajemnica w tym trójkącie. Więc kiedy jest wam trudno, że coś w was umiera, pamiętajcie, że to jest tylko po to, żeby ten cykl mógł się rozpocząć na nowo, na innym, na innym pewnie wyższym poziomie, tak? I wy jesteście częścią tego cyklu i spoczywa na was odpowiedzialność, żeby to życie poszło dalej. To jest wielki dar. Samo życie i możliwość przekazywania życia. Znów, jak wielu bytom. Nie udało się to, jak wiele bytów nigdy nie powstało. Jakimi jesteśmy szczęściarzami. Co jest wyzwaniem dla Was? Wyzwaniem dla Was jest pozostawanie zadowolonymi z życia. Z tym będziecie mieć kłopot, tak? Być może ta transformacja jest czymś bardzo dla Was yy, trudnym. I w tym sensie wyzwaniem będzie pamiętanie o tym, że macie te dziewięć denarów, tak? Że jesteście osobą taką jak na tej ilustracji, czyli w rajskim ogrodzie, otoczoną pięknymi roślinami, zwierzętami. Ta osoba na tej karcie odczuwa radość, pełnię, spokój, obfitość wszystkiego, tak? To jest ogród Edenu i ta osoba tutaj jest. Jest sama. Jest jakby samowystarczalna emocjonalnie, to znaczy jest szczęśliwa, tak jak jest sama. I to może być dla was wyzwaniem. Być może w jakiś sposób uzależniacie swoje szczęście od innych, co jest zawsze błędem. Tak? Bo szczęście nie jest zależne od innych. Szczęście jest zależne od tego, co my myślę, myślimy i co pozwalamy sobie, raczej co czujemy i co, na co sobie pozwalamy, tak? Bo to nie jest tak, że, że jesteśmy taką zabawką rzucaną falami naszych uczuć, tak? Te uczucia są, ale one są w nas, a nie my w nich, tak? Nasze uczucia nie są nami, nasze myśli nie są nami, my jesteśmy czymś więcej. Pięknie mi się to wszystko łączy. I ten nowy początek, nie zapominajmy o nim. On cały czas tu jest i pięknie koresponduje ze śmiercią. No dobrze, jak sobie poradzić z tym poczuciem braku? Bo czuję tak, że macie, macie problem z tym, że być może czujecie, że powinniście być szczęśliwi, a nie jesteście z jakiegoś powodu, tak? Jak sobie z tym poradzić? Królowa denarów. <clears throat> Dużo denarów w waszym czytaniu. Czyli taka, ten poziom materialny tutaj się pojawia. A królowa denarów to właśnie taki ktoś, kto bardzo dobrze zdaje sobie sprawę z tego, jak dużo ma, jak dużo otrzymała i jaka jest wartość tego wszystkiego, co otrzymała i jaka jest wartość tego wszystkiego, co też wypracowała, bo ona nie tylko otrzymała, ona też wypracowała. Ona dba o ziemską i materialną stronę życia i zdaje sobie sprawę z jej ogromnej wartości, dlatego że Bez tego materialnego zaplecza, przypominam plecy, tak? Bez materialnego zaplecza jesteśmy narażeni dużo bardziej na różne doły emocjonalne, na, na myślenie po spirali w dół, na takie właśnie destruktywne myśli. Jesteśmy narażeni na depresję, jesteśmy narażeni na brak energii, kiedy nie mamy tej materialnej bazy, takiego minimum. To minimum to bardzo dużo, wbrew pozorom, tak? Ja mówię minimum, ale to jest bardzo dużo, bo tak jak roślina potrzebuje ziemi, żeby rosnąć, żeby wydawać, żeby, żeby mieć liście, żeby mieć kwiaty i żeby dawać owoce i żeby dawać życie. Tak samo my potrzebujemy gruntu, kontaktu z tym gruntem. I ona nam o tym przypomina. Więc spróbujcie popatrzeć na to wszystko, co macie. Spróbujcie docenić to, co macie. Tak, tak obiektywnie popatrzeć, tak? Na to, że macie co jeść, że macie gdzie mieszkać, że macie ciepło w domu, że pewnie wokół was są jacyś ludzie, którzy są wam życzliwi. A popatrzcie na świat dookoła. On w tej chwili zapada w sen, ale to też jest piękne. To, że ten świat potrzebuje snu, tak? Że jest taka pora. I ten świat z szacunkiem do siebie zapada w sen i rośliny z szacunkiem dla siebie schodzą pod ziemię, tracą liście, obumierają pozornie, ale wszystko na wiosnę się odrodzi. Czy was martwi ta transformacja? Chcielibyście, żeby mróz ściął wszystko, co żywe? Wtedy to by była śmierć. Hmm? Tu jest obfitość i ona o tym wie. Może to być taki ktoś, kto was z tym skontaktuje też. Z tym, że tak naprawdę macie wiele. Jaka jest wasza siła na grudzień? Wasze uczucia, a konkretnie zagłębienie się w nie. I też tak właśnie czuję, że mm, docenienie tego, co już macie, plus zajrzenie w głąb tego kielicha, który jest waszym sercem, zobaczenie, co tam się ukrywa, co tam się dzieje, co, jakie nurty tam płyną, skupienie się na tym i uszanowanie tego, rozpoznanie tego. Ta osoba wręcz patrzy z fascynacją na to, tak?
Że to wszystko może spowodować, że, że zakochacie się w sobie. To jest ważne tutaj, mam wrażenie, w, w kontekście tej karty. Ta osoba jest zdecydowanie, ona się kocha, tak? Kocha siebie i kocha swoją sytuację. A żeby kochać siebie, to trzeba zobaczyć, jacy my jesteśmy piękni w gruncie rzeczy, jakie mamy, jacy jest, jakimi jesteśmy złożonymi istotami. Jak bardzo życie nas chciało na tym świecie, że na nim jesteśmy. Wszyscy jesteśmy tutaj potrzebni. A skoro jesteśmy tutaj potrzebni, to zróbmy z tym coś sensownego, tak? Nie zmarnujmy tego czasu, który tutaj mamy. I dobrze, że jest transformacja, bo może dzięki temu będziecie lepiej spełniać się w tym świecie, spłacać mu dług <laughs> za to, że, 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 że was powołał tutaj do siebie. Okej? Macie tutaj wgląd w uczucia, to jest wasza siła w tym miesiącu. Wgląd w własne uczucia. To was bardzo wzmocni. Na czym się skupić? Mhm. Fajnie. Dwójka denarów mówi o <clears throat> żonglowaniu, o e, utrzymywaniu rzeczy w ruchu. I tylko dzięki temu, że te rzeczy są w ruchu, e, wszystko się kręci, tak? E, też jak rower jedzie. On, e, rower, rower nie przewraca się tylko jak jedzie, tak? Tylko kiedy jest w ruchu. Mm. I to jest, to jest tak, że żeby, żeby to wszystko robić, żeby żonglować, żeby jechać na rowerze, musimy się skupić na tej czynności, tak? Ona wymaga zaangażowania. A w tej talii ta karta oprócz tego, że przypomina właśnie o tym tempie, o tym, o tym, o tym ruchu, to ona, ona jest taką prośbą, żeby, żeby się jednak troszkę odsunąć od tego wszystkiego, żeby złapać chwilę oddechu, żeby zwolnić, żeby popatrzeć, jak rzeczy w życiu się toczą. Tutaj ta, ta osoba obserwuje pierwiosnki, które się ukorzeniają. Ukorzenianie się to jest bardzo powolny proces. Taki, który naprawdę trzeba długo obserwować, żeby, żeby, żeby go zauważyć, tak? Bo z pozoru to jest bezruch, ale to jest tylko pozór. Więc e, waszym, e, waszym zadaniem, to na czym macie się skupić w tym miesiącu, to jest takie troszkę zwolnienie i obserwowanie, jak toczy się życie.
Bo i w, i w tym zwolnieniu, mam wrażenie, będziecie w stanie właśnie docenić i siebie, i swoje uczucia, i to, co już macie. I wtedy właśnie może uda wam się wrócić do takiego stanu szczęścia i zadowolenia z tego, co się ma. Tak? Bo mieliście to. Tu mamy słońce, tak? Tu mamy to dziewięć denarów. To wszystko nie są wam nieznane rzeczy. To jest wam znane. Jeszcze cały czas tutaj. Tak? Może, może macie się przyjrzeć. Takie, to jest takie zadanie duchowe mocno. Przyjrzeć się temu cyklowi życia, śmierci, życia. Tak? Jesteście teraz w takim dobrym momencie, kiedy czujecie się bezpiecznie, kiedy czujecie wsparcie innych. Może czujecie, że jesteście za mało wdzięczni. Może to was niepokoi tutaj, tak? Może czujecie, że powinniście komuś za coś podziękować. Dać znać, że doceniacie to, co inni dla was zrobili. Może to jest czas wdzięczności dla was. Zobaczmy, jaki z tego wynik. To może nam, może mi to coś rozjaśni. Siedem mieczy. Mm. Mhm. To jest ciekawe, to muszę chwilkę pomyśleć. Siedem mieczy <clears throat> to jest taka bardzo nonkonformistyczna karta. Ona jest często e, interpretowana jako taka bardzo nieprzyjemna karta, jako karta złodzieja, karta kogoś, kto się wyślizguje z niezręcznej sytuacji z głupim uśmiechem na ustach. E, karta kogoś, kto wychodzi tylnymi drzwiami bez pożegnania. A ja ją widzę w inny sposób. Ja ją właśnie widzę jako kartę nonkonformizmu, ale w, w takim sensie, że to jest karta y, wymagająca odwagi, tak? To jest zachowanie wymagające odwagi. To jest zachowanie, które może się bardzo nie podobać waszemu otoczeniu. Co nie znaczy, że nie macie racji. Tak? I to jest w tym <laughs> najistotniejsze tak naprawdę. E, to jest karta, która mówi o tym, żeby zajrzeć głęboko w swoje serce i sprawdzić swoje motywacje. Czy one są czyste, czy one są szczere. Upewnić się, że tak jest. I jeśli tak jest, przystąpić do działania, niezależnie od tego, co sobie inni pomyślą. I w tym sensie jest to trudna karta, tak? Bo zachowania nonkonformistyczne dla większości ludzi są po prostu bardzo trudne, tak?
Jeszcze mam ochotę tutaj zajrzeć. Ale tak. Mhm. Takie jest rozumienie. Tutaj musicie popatrzeć, jakie, jakie są wasze ideały, tak? Jakie są wasze wartości? W ogóle nie patrzcie na to, jaki będzie wynik tego wszystkiego. W ogóle o tym nie myślcie, tak? Nie podejmujcie decyzji na podstawie tego, co się może wydarzyć. Musicie być tutaj bardzo pewni tego, że postępujecie w zgodzie z własnymi wartościami, tak? W zgodzie z własnym sercem. Musicie być pewni, że wasze intencje są, są czyste, tak? Jeśli tak jest, kiedy to sprawdzicie, działajcie. I działajcie pewnie, tak? I to będzie to taka, ta, taki moment próby dla was, mam wrażenie. Dojdziecie do takiego momentu, że mam wrażenie, że z czymś się będziecie musieli, tak, konform, nonkonformizm na tym polega, że musicie się skon- skonfrontować, tak? Z, z przeważającą opinią większości, która będzie wam mówiła, że to, co robicie, nie jest dobre, tak? Że im się nie podoba. Ale wy, wy tu jesteście mocno ugruntowani, tak? Macie królową denarów, która mocno stoi na ziemi i, i planuje. I macie e, pazia e, kielichów, który mówi o zagłębieniu się w swoje uczucia i takiej wręcz fascynacji nimi, tak? Czyli mam wrażenie, że dobrze wiecie, jakie są wasze intencje. Jedyne, co, co może być trudne, to jest właśnie ta transformacja, bo to może być jakaś świeża energia, to może być dla was coś nowego. Nie wiem czemu, ale pomyślałam, że ktoś tu jest wykluczony. Trochę patrzę na te czytania w kontekście świąt i kontekście rodziny. I mam wrażenie, jakby to złe samopoczucie tutaj, pro- problem z jakby byciem w tym stanie, mimo tego stanu, polega na tym, że tutaj kogoś brakuje, że tutaj kogoś nie ma. Kto powinien tutaj być, kto tu powinien być, tak? Kto powinien też mieć do tego dostęp. I tej osoby tutaj nie ma. I ja nie wiem dlaczego. Nie wiem, dlaczego czuję taki brak. To jest zupełnie intuicyjne w tej chwili to, co, to, co mówię. Ale wy widzicie, że tej osoby nie ma. I to was niepokoi. I zaproszenie tej osoby do tego wspólnego stołu nie jest łatwe, tak? To wymaga od was jakiegoś przeciwstawienia się czemuś. Może to jest ta transformacja wobec tej osoby w was. Może nawet grupy ludzi. Ale mam wrażenie, że po prostu tu, tu coś jest niedomknięte, tak? Tu może to jest wstyd. A może to jest ta osoba, której brakuje. Może ona jest niedopuszczona.
I przez to czujecie się niezręcznie i chcielibyście to naprawić. I czujecie, że tak jest, tak? I dojrzewa w was ta decyzja, że kurczę, tak nie może być. Nie może być takiej niesprawiedliwości. Ja mam to i ta osoba też powinna to mieć. Ona tak samo na to zasługuje. A z jakiegoś powodu tego nie dostępuje. To nie jest dla wszystkich z was, tak? Możecie to odczytywać na, na, na duchowym poziomie. Całe to czytanie było mocno duchowe, ale dla niektórych z was będzie to miało bardzo konkretny wymiar. Kogoś, kto jest wykluczony z waszej rodziny albo z jakiejś grupy. Kogoś, kto niesprawiedliwie nie dostępuje tego, tego stanu dziesięciu denarów, tak? I waszym zadaniem jest być może o tą osobę zadbać i ją włączyć z powrotem do tego koła. Zaprosić ją. Ok? Dobrze. To jest czytanie dla was. Życzę wam wszystkim bardzo udanego grudnia. Tym, którzy obchodzą święta, życzę wesołych świąt. Szczęśliwego nowego roku jeszcze nie życzę, bo mam nadzieję, że zobaczymy się w czytaniach noworocznych i usłyszymy, które mam nadzieję wykonam. <laughs> Mam nadzieję, że będę miała czas, żeby to zrobić. Taki mam plan. Tak czy inaczej życzę wam wszystkiego dobrego. Korzystajcie z tego czasu. Jest bardzo tutaj duża energia w tym. Fajna i możecie coś bardzo dobrego zrobić, mam takie poczucie. Jesteście silni i, i kto jak nie wy? No kto? Skorpiony. Bardzo serdecznie was pozdrawiam. Do usłyszenia.